Jak pewnie wiecie, od dłuższego czasu firma Huawei utraciła możliwość korzystania z rozwiązań amerykańskich przedsiębiorstw, w tym aplikacji i systemu od Google. Niedawno został odkryty zapis w kodzie numer 123 aplikacji Duo od Google, który mówi o tym, że prawdopodobnie aplikacja ta nie będzie działać na urządzeniach, które nie mają licencji firmy. Termin wyłączenia został ustanowiony na 31 marca. A teraz o nieudanej podwyżce cen Microsoftu. Firma miała podwyższyć cenę abonamentu Live Gold o $1 w skali miesiąca z 9,99 do 10,99. Natomiast w skali kwartału podwyżka miała wynosić $5, a w skali półrocznej aż $20. Z tego pomysłu firma postanowiła się wycofać i przy okazji wprowadzić zmianę w grach free to play, która w końcu pozwoli na granie w darmowe gry typu Fortnite czy Call of Duty Warzone. Elon Musk, jeden z najbogatszych ludzi na świecie, zaoferował przez swoje konto na Twitterze 100 milionów dolarów za technologię do przechwytywania dwutlenku węgla. W kolejnym poście wyjaśnił, że szczegóły poda niedługo oraz że mimo pandemii jego emisja nie zmalała i stanowi coraz większy problem. Chce on przyczynić się do rozwoju technologii przechwytywania dwutlenku węgla, aby w przyszłości polepszyć klimat.